I tak jak mówiłem, że coś nagram po drodze, to nagram. A tutaj chyba się jakieś auto popsuło. Tak. Popsuło się. <laughs>
Niepokrojone wino.
Michał, powiedz nam, co się stało. Dzień dobry, moi widzowie. Jedziemy do szpitala opuszczonego. On tam tankuje. A nas czeka 2,5 godzinki drogi, więc widzimy się albo po drodze, albo na miejscu już. Ale znając życie, to pewnie po drodze. Bo nie wytrzyma, żeby czegoś tam nie nagrać. I tak jak mówiłem, że coś nagram po drodze, to nagram. A tutaj chyba się jakieś auto popsuło. Tak. Popsuło się. <laughs> Domek do góry nogami.
Za 500 metrów. Dalej prosto.
A to tak chciałem tylko pokazać. No las zapowiada się całkiem, całkiem, wam powiem. Las się zapowiada, ale bez sensu powiedziałem, co? <laughs> Słuchajcie, tutaj profeska sprzęt, jakby co, to my tutaj przyjechali ptaki podglądać, nie? <laughs> Co nie? Prawda?
No jak nie? Pewnie, że tak.
Prawda.
Zawsze jakaś wymówka będzie, nie?
Pewnie. Ja słyszę, jak już ćwierkają ładnie. Wiosna się zbliża. A my jesteśmy już na miejscu. Znaczy, jeszcze nie na miejscu, ale Parkplatz już jest znaleziony. Teraz jeno musimy dojść tam kawałek spacerkiem. A to jest dużo traktów takich do spacerowania. A pójdziemy sobie tędy. Pytanie, czy zamknął samochód, nie? <laughs> Ja tak sobie stoję i czekam na brata. I sytuacja sprzed chwili. Tam zobacz, tam jest jakiś kurde jakby bunkier. No zobacz tam.
Nie, to jest paleta.
Paleta?
I gałęzie poukładane.
Ale tutaj coś jest za krzakami jeszcze stoi.
A wygląda jak bunkier.
I patrz, tutaj jest wieża. <laughs> Ale to pewnie...
Obserwacyjna dla myśliwych.
Zaraz pójdziemy tam zobaczyć.
My zmierzamy na miejsce, tam jest, nie wiem czy widać pod słońce. Wyjdę na ulicę, bo tutaj nic kompletnie nie jedzie. Jakieś coś wylane betonem, jedna wylewka.
Fundamenty.
<clears throat> Jakieś fundamenty pod coś. Tutaj druga miejscówka jakaś. I tutaj chyba już zaczyna się infrastruktura. Ogrodzenie tutaj nie istnieje, więc myślę, że tutaj sobie skręcimy. I tutaj odpalę drona.
Zobacz, na wprost jest droga. No, to wejdziemy, nie?
Tak. Pewnie. Często zdjęcia z map Google się nie pokrywają z tym, co jest tak naprawdę. Więc no, myślę, że tutaj <clears throat> można już na spokojnie wchodzić. Bo na mapach Google było to otoczone wszystko barierami takimi metalowymi. O.
Jakiś parking, nie? Dobra, drona puści.
Ja, dobra, wyciągam drona. Dobra, powiem wam tak. To jest opuszczony szpital w lesie, jak widać. W ogóle świetna pogoda jest, nie? Tylko stąd nas jeszcze widać.
No. Bardzo pięknie będzie.
Idziemy tam zobaczyć. Tylko nie wiem, co to jest. Trzeba zajrzeć wszędzie, jak już jesteśmy. Dobra, co to by mogło być? Nie mam zielonego pojęcia, ale wejdziemy zaraz do środka. Ojej, nie wejdziemy, bo jest zalane wodą. Ale to jakaś może przepompownia wody była. Jak myślisz?
No tak wygląda, nie? Na jakieś pompy. Studnia może głębinowa po prostu.
Pomieszczenie techniczne.
Studnia głębinowa, obstawiam.
Tylko trzeba patrzeć pod nogi. Tak właśnie powiedzieliśmy, że idziemy sobie tędy na skróty. Część budynków, już widzę tam z daleka jakieś kraty są. Więc oni się przygotowali na to, że ludzie będą odwiedzać to miejsce. Czuję się jak w DAG Bydgoszcz troszeczkę chwilowo.
Bo tam jest ogrodzone.
No, więc jesteśmy w tym miejscu pierwszy raz. Czy wejdziemy gdziekolwiek? Nie wiem, bo jak zwykle nie mamy rozeznania.
Ale asfalt jest. Idziemy poszukiwać dalej.
Zobaczcie. My jesteśmy, że tak powiem, no w centrum, widzisz?
No. To powinniśmy widzieć.
W centrum tego szpitala. Tak wynika z tych map i te wszystkie fundamenty to chyba to są pozostałości po tych budynkach.
A tak to wygląda. No zaraz zobaczycie, ja wam to puszczę.
Z góry. Bo <laughs> no, jeden budynek został ogrodzony.
Ty, no tego bym się nie spodziewał. Wszystko zburzyli.
Ale dobra, przejdziemy się.
Ej, no nie, słuchaj, na goglach to stało, nie?
No nie wiadomo, z którego roku było zdjęcie.
Jest sprzed 2 lat. Wykosili wszystko.
No dobra, przejdziemy się, zobaczymy. Może coś znajdziemy.
Ja jeszcze wam wrzucę przebitkę z drona, nie? Co zostało? Z miejsca, które mieliśmy zwiedzać. No i słuchajcie, <clears throat> widzieliście już przebitki. Ja już ląduję dronem. I co? 2,5 godziny drogi jak kulą w płot, powiem wam szczerze. Bo tego, żebym się nie spodziewał, nie? Bez kitu. Tego bym się nie spodziewał. Ja już tutaj będę lądował. Z tego też miejsca chciałbym pozdrowić dwóch moich młodych widzów. Zaraz wam dokończę jeszcze. No, brat tutaj nagrał, ale widzieliście teraz przebitki z drona, albo widzicie teraz już sam, nawet nie wiem, jak to mam skomentować.
Zobacz, masz wejście,
Gdzie było wejście.
wycieraczka. Można było buty sobie wytrzeć.
Wejście na wycieraczkę. I co? Została tylko posadzka. Fundament w zasadzie.
Patrz, zobacz, jaka ładna mozaika. Antypoślizgowa.
Wyobraźcie sobie, że jedziecie 2,5 godziny i zastajecie no tylko to, nie? Informacja w internecie jest inna, a samo miejsce jest też zupełnie inne. Oj, wam powiem, że masakra. Jest tutaj jeden zachowany budynek, on też jest opuszczony, ale on jest ogrodzony. Być może ktoś ma jakieś plany związane z nim.
I teraz jeszcze małe ogłoszenie, a raczej pozdrowienia dla Franka i Jasia z Łużnej, przepraszam, koło Gorlic. Właśnie mam dwóch takich młodych widzów. Wam powiem, że to jest to bardzo budujące. Zgadałem się z ich tatą przypadkiem i się przypadkiem okazało, że oglądają też mój kanał. Bardzo miło, chociażby dlatego, że trafiam coraz szerzej. No sorry chłopaki, ale no nie obejrzeliście dzisiaj zbyt, zbyt dużo. My przyjechaliśmy tutaj na marne w zasadzie. To nie wiem, znalezisko takie.
Syfon jakiś.
Franek lat 9, Jasiu lat 7. Chyba że już mieli urodziny i są starsi. Z Łużnej, tak czy siak. Pozdrawiam was bardzo, chłopaki. Oglądajcie dalej moje filmy. <laughs> Dzisiaj polecajcie.
Polecajcie.
<laughs>
Kolegom ze szkoły.
Tak, już nie będę tak przesadzał, ale co mam wam poradzić? Miał być urbex z jajem, a jest zgniłe jajko. No czuję niedosyt. Dobra. Nie wiem. Panie.
Przejdźmy się jeszcze kawałek i zobaczymy.
Przejdziemy się, chociaż pospacerujemy, bo... No i widzicie, no tak to się odbywa. Już mówię teraz do wszystkich. Tak to się odbywa, no. Niestety, no odbijamy się od drzwi, a tutaj nawet drzwi nie ma. <laughs> Tutaj nawet nie ma, że...
<laughs> Dokładnie. Nawet wycieraczki nie ma gdzie buty wytrzeć.
Nawet wycieraczki, hydrant jest, o.
Strażacki.
Hydrant jest. Nie wiadomo, czy jest w nim woda, ale nie interesuje mnie to, interesuje mnie to, co tutaj. Tutaj były budynki. To miało być inaczej, jeszcze na goglach sprawdzałem. Ja wam wrzucę screena, jakiego sobie nawet zrobiłem. I nawet aktualnie na goglach, mapach te budynki stoją z dachami normalnie wszystko.
No, sprzed iluś lat mogło być, nie? Nagrane.
No. Ale wtopa. Ale lipa. To nie tak.
Dobra, znajdziemy inną miejscówkę. Może w drodze powrotnej.
Nie miało tak. Mówiłem, jedźmy do sanitarium, ale widzowie zagłosowali tak, że przyjedziemy tutaj do szpitala. Przyjechaliśmy, luz, nie? Prędzej czy później inaczej. Prędzej czy później i tak byśmy tutaj przyjechali. Byśmy zostali to, co teraz. A co to mogło być? Ja nie będę tutaj domniemał, co to mogło być. Po prostu o jakieś płytki. Też jakieś chyba wejście. Wiecie co, dopowiedzcie sobie sami wszystko. Jak ktoś dotrwał do tego porywającego momentu w tym filmie, to ja już nawet nie mówię, nie, żeby klikać łapkę w górę, bo albo kliknijcie chociaż z uwagi na to, żeśmy
Zachęci dobre.
mieliśmy chęci, ale no niestety taka piękna pogoda, miały być strzały z drona, a ja wylatywałem tym dronem. My cholera, gdzie są te budynki? A brat mi tutaj mówi, ty, no ale jesteśmy w centrum, nie? <laughs> Szok. Niedowierzanie, a w 40 sekundzie słychać strzały. <laughs> Dobra.
Dobra, w drodze powrotnej coś nagramy.
Szyszki, patrz, jakie ładne szyszki.
Chcesz nazbierać do pieca? <laughs>
O, inaczej. Ja będę sobie zakładał tego Patronite'a, czy tak, chyba tak. Będę przesyłał pamiątki z urbexów.
Szyszki ze...
Najlepszym patronom. Gdybym miał założonego, to bym wysłał. Szyszka. Jezus, bez sensu. Weź. O, szyszki tu.
Dobra.
Normalnie super, jestem zażenowany. Za chwilę wyłączę nagrywanie, poprzeklinam trochę, bo się nerwacji trochę nabawiłem. Dobra. Cóż, no kończymy. No, szybciej niż się spodziewałem. Ale no widzimy się w następnym. Ja tak przyciągam, żeby ten film chociaż 10 minut miał, albo 7. <laughs> Szok. Szok. Pecha mi przyniosłeś dzisiaj.
Dobra, trzeba coś znaleźć w drodze powrotnej.
Może. Może, może, może. Dobra. Trzymajcie się. Cóż, sorry Winnetou, ale to miejsce zostaje przez nas skreślone. A, no i ten. Subskrypcję tam, nie? Jakby co, nie? Michał, powiedz nam, co się stało.
Zapowietrzył się wtryskiwacz.
Żeśmy się lekko obsrali.
Ale jest dobrze. Nie ma to jak wozić narzędzia w samochodzie.
Zapamiętaj to. Ja wiem, że już zakończenie nagrywałem, ale mieliśmy jeszcze taką sytuację z autem, ale już jak widać jedziemy do takiej pomocniczej miejscówki i chyba to będzie po prostu jeden film, tak mi się wydaje. Bo co ja tam nagrałem? No, to sobie zobaczę później, jak zgram materiał. Nie wiem, co tam nas czeka. Może też jakieś zgliszcza są. Czort wie. Pojadymy, zobaczymy. Tam stoi obiekt. A my próbujemy znaleźć jakąś inną drogę, bo tam się rozłożyli ludzie, łowią ryby i nie chcemy tutaj na przypadek chodzić.
<laughs> Stoją przy samym budynku.
A stoją przy samym budynku, dokładnie. Przy samym, jak mordę strzelił.
Dobra, już widzę, że nie przejdziemy. Zobacz, tam masz kolejną odnogę. Idzie w lewo.
A to jest bagnisko całe.
No patrz, kładka jest, nie?
No, kładka jest. No.
Ale tam nie wiem.
Ale tam znowu nie przejdziemy, bo tam jest znowu. Dzisiejszy dzień, ja chciałbym powiedzieć, że wszystko się sprzysięgło.
Dobra, nie idź tam, chodź, wracamy w drugą stronę. Przejdziemy się jako spacerowicze koło tego budynku normalnie, chociaż go nagramy z zewnątrz.
1864. Młyn.
Ty, panie, zobacz, co tam jest w środku przez okno.
No.
Cały osprzęt jest, wszystko. U góry. Koło zębate, wszystko. Widać, że to jakiś młyn musiał być, nie? Tam widzisz? Tam daleko w głębi.
Tak. 1000.
1864.
No.
No, trochę lat stoi, nie? Dobra, przyjdziemy się przecież.
Chociaż tyle.
Ale klimat jest, co?
No tam goście za nami są. I widzisz.
Wędkarza jest.
Private Grundstück. Sztuk.
Tu wędkarz stanął sobie, nie?
No tutaj sobie stanął, ale i już tutaj dalej.
Chodź, nie czekaj. To będziemy czaić, to nigdy nie wejdziemy.
Ale nie na takim przypale. Bo to jest przesada.
Wiesz, że pod latarnią zawsze najciemniej, nie?
No. Halo? Ja nie wiem, ile tam się nagrało, ale byliśmy, próbowaliśmy i się nie dało.
A pan wędkarz?
A przyszedł pan i
Nagrałeś go? To chyba się nagrał, nie?
<clears throat> nie wiem, czy on się nagrał, czy nie, ale pytał się, czy umiemy czytać, bo tam był prywat plac. <clears throat> Ja mówiłem, że tak, że umiem. I doskonale wiedziałem. No ale to chcieliśmy zrobić z zewnątrz, no nie mieliśmy zamiaru w ogóle. No, tak czy siak miło było. Powiedział po prostu z kulturą, że on już nawet nie ma chęci do tego, aby przeganiać stąd ludzi, bo bardzo dużo ludzi tutaj przyjeżdża. Jak się coś stanie komuś na jego terenie, to będzie kiepsko. Więc tak czy siak, dzisiejszy dzień, no tak to jeszcze chyba nie miałem. Choć raz tak mieliśmy, jak sobie przypominam. Ale tak czy siak. No raz mieliśmy, nie? No ale dzisiaj to już brakuje czasu. No to tyle. Jakiś tam odcinek kiepski będzie, ale będzie.
No to poleciał. Zaraz zobaczymy, w którym miejscu jesteśmy. No niestety tyle nam zostało ze szpitala, który mieliśmy zwiedzać. Tu mamy jedno wejście do budynku z ładnej cegły klinkierowej. O matko, nie, nie, nie. Tędy to raczej nie pójdę. Ale tak to wygląda. O, nawet płytki zostały. Tyle zostało ze szpitala. Armatura, proszę bardzo. Rureczka. Jedyny budynek, który został, jest ogrodzony. I widać zresztą kamery na budynku. No tak to nieraz bywa, nie? Na mapach Google było. Tylko nie wiadomo z którego roku. No nic. Może jeszcze coś się znajdzie. No dobra. Brat shortsa nagrywa. Zdarzają się i takie sytuacje, już to mówiłem, że nie zawsze wyprawa zakończy się sukcesem. Ale posłuchajcie tylko. Są i dobre strony takich wycieczek. Wiosna. Słoneczko świeci, ciepło jest. Ptaszki śpiewają. Przyroda budzi się do życia. Po zimie. Nie wiem, czy to wrzuci. Może chociaż coś. Zawsze jakieś minuty dodatkowe, nie? <laughs> Do filmu. Do zajebistego filmu, który miał być, ale nie będzie. No dobra. To ja się też z wami żegnam.